Dobry, dobry, matka tu do wŏs przichodzi z ôgłoszyniym parafialnym, a jakim? Że matka ruszŏ z stand-upym. Ja, bydzie trasa stand-upowo, już wōm gŏdōm, ôd kiedy zaczynōm, a je to styczyń, a dokładnie 20 stycznia bydziymy sie widzieć w Czynstochowie, 21 stycznia Tychy, 22 stycznia Żywiec, potym je 3 luty Piotrków Trybunalski, 4 Warszawa, 5 Łódź, 10 luty Czechowice-Dziewice, jak jŏ to sie śmiejã, czyli Dziedzice, 12 lutego je Kluczbork, 17 lutego je Lublin, 18 lutego Kielce, no i 19 lutego je Rzeszów. Mōm nadzieja, że sie zobaczymy na żywo, że be kupa szpasu, kupa śmiechu. Mōm tyż dlŏ wŏs coś fajnego przigotowane, z czego mie znŏcie, czyli z fajnego poczucia humoru i niy tylko. Wiync czekōm na wŏs i zapraszōm. A bilety sōm dostympne u mie w bio. Kusiki wōm ślã.